No siema wszystkim, witam was z Wietnamu. Także już wylądowałem w Ho Chi Minh e, Airport. E, co zrobiłem w ogóle? Także wziąłem sobie, kupiłem kartę z internetem. Zapłaciłem dwieście dwadzieścia tysięcy, to jest około trzydzieści cztery złotych. Na cały miesiąc mam bez limitu internet. Mam chyba pięćdziesiąt minut darmowych po e, tutaj właśnie w Wietnamie. I to wszystko w sumie, ale mi wystarczy to, że mam internet, także super. E, wymieniłem sobie tajskie baty w kantorze, dobry przelicznik, bo sprawdzałem na e, mojej aplikacji, prawie podobnie, no tam bardzo, bardzo mała różnica, troszeczkę mniej dostałem niż tak jak pokazuje aplikacja, ale to taka już naprawdę niewielka różnica, złotówka, dwie, to jest naprawdę spoko cena. E, co jeszcze mam wam powiedzieć? No zaraz jedziemy do centrum, muszę check-inować się w hostelu i będziemy zwiedzać. Mam trochę rzeczy do zwiedzenia, bo aż dziesięć rzeczy sobie wybrałem. E, jest jakiś tam stary, stare budynki, jakiś tam stary, jak to się nazywa, post, to jest e, e, poczta, stara poczta, jakiś pałac Zjednoczenia, e, będzie też e, fabryka Heinekena, będzie wieżowiec i tam na pięćdziesiątym którym piętrze właśnie jest bar, gdzie będę pił sobie piwo tego Heinekena, bo masz to w cenie. Także spoko z widokiem na całe Ho Chi Minh. Będziemy na Fit, e, Food Street Markecie, jak to w każdym prawie kraju musimy zjeść jakieś tutaj te lokalne posiłki. E, co jeszcze? E, chcę właśnie do Muzeum Wojny, bo słyszałem, że naprawdę warto, a ja się interesuję akurat takimi rzeczami, więc z chęcią zobaczę, jak tutaj wyglądała wojna w Wietnamie wtedy z Amerykańcami. E, no i będziemy jeszcze jechać, ale to już półtorej godziny z, z miasta, czy z centrum, na tunele. pięćdziesiąt kilometrów tuneli pod ziemią, tak jak właśnie kiedyś to wyglądało. E, wszystko podczas wojny. Naprawdę jestem mega podekscytowany w ogóle tym krajem. Jak się leciało z góry, to niesamowicie to wygląda. Całkiem inaczej niż inne kraje, więc powiem wam, że czuję moc, którą powoli traciłem w Tajlandii, bo za dużo już chillowałem, imprezowałem i miałem taki lekki dołek, ale teraz wracam i myślę, że, że będzie srogo. Także Wietnam od południa na północ lecimy. Dobra, witam was z Ho Chi Minh, a dawniej Saigonu. Jak widzicie, ruch tutaj jest niesamowity. Rozpierdziel, czyli tak jak nazwa wskazuje Sajgon, no to Sajgon. Idziemy e, coś zjeść. Już się check-inowałem w hostelu. Idę teraz w takie miejsce, co mi powiedziała babka, że tam właśnie jest najlepsze food street, także zobaczymy. Czy dzisiaj coś pozwiedzam? Nie sądzę już, jest trochę późno, także niedługo będzie ciemno. Pochodzę sobie po centrum, ale jak widzicie, plecak mam z przodu. Dostałem od niej ostrzeżenie, żeby nie trzymać portfeli ani nic w kieszeniach, bo kradną. Także mam wszystko tu. Tak mało rzeczy ze sobą zabrałem, bo nie chcę ryzykować, mam tylko kamerkę, telefon, to, e, powerbanka i trochę pieniędzy. I to wszystko. Dobra.
Oni mają, czekaj, oni mają zielone. Czemu ja tu nie widzę z tej strony? No i nic. E, jutro pozwiedzamy całe centrum, wszystkie te budynki, które mam zamiar zobaczyć. E, też e, pójdziemy do tej fabryki Heinekena i na te pięćdziesiąte któreś piętro. A pojutrze pojedziemy do tego tunel, na wycieczkę tunelu pięćdziesięciokilometrowego. I jeszcze jest ta rzeka Mekong, też warta zobaczenia, zobaczymy. Może też się uda tam wybrać. Jak nie, to zostanę jeszcze jedną noc w Ho Chi Minh, bo tu jest sporo do zobaczenia. Wybrałem już mniej więcej drogę mojego objazdu, gadałem z tą babką. No i tak raczej pojadę, więcej wybrzeżem, ale tam jest po prostu więcej do zobaczenia. Można czasem skręcić na te lokalne, będę w niektórych tych lokalnych środku, ale najwięcej lokalnych zobaczymy na północy. Także trochę tego, trochę tego, będzie spoko. Muszę iść do sklepu, Cycle. Dobra, pić wodę, bo kurde nie piłem nic od lotniska, od kiedy tu wróciłem. Dobra, czekajcie, musimy tu przejść. Uuu. Mam rozpierdol. No nic, idziemy coś kupić do picia. Już na wstępie, jak widzę, ceny są o wiele niższe w Tajlandii, bo powiedzmy to piwo Heineken tutaj w tej puszeczce, nie wiem, to jest chyba zero przecinek trzy, prawdopodobnie trzysta trzydzieści mililitrów, kosztuje trzy czterdzieści. No to jest spoko cena, to w Tajlandii się płaciło o wiele więcej, bo około siedem złotych, czyli dwa razy tańsze piwo. Nawet znajdzie się jakieś tutaj za złoty coś, jakiś Sajgon, no ich lokalne za złoty osiemdziesiąt dwa do dwóch, no złoty osiemdziesiąt do dwóch złotych kosztuje. Także witam, cena sroga. A my weźmiemy sobie wodę, bo ja dzisiaj piwa nie piję. Jeszcze muszę odpocząć, bo mnie gardło boli. Także woda kosztuje złoty coś. Dobra, weźmiemy tą dużą za złoty coś. I witam. Jedzenie też jest o wiele tańsze, chrupki o wiele tańsze. Wszystko tańsze. No właśnie. A w Indonezji byłem milionerem i w Wietnamie znowu jestem milionerem. Czemu? Bo tutaj też w sumie waluty obowiązuje w milionach już. Na przykład wodę kupujesz za dwanaście tysięcy. No to sto dwanaście tysięcy to jest złoty coś, czyli sto tysięcy to będzie gdzieś... Ee, o ile to będzie? dziesięć coś. A milion to będzie sto coś złotych. Czyli żeby być milionerem, wystarczy mieć stówę. Tak to chyba wyliczyłem dobrze. Jak nie, to się potem poprawię. O, przede mną jest ten Sky Tower, gdzie właśnie jest ta fabryka Heinekena. Może tam bym się wybrał, ale dzisiaj w sumie nie miałem pić. Idziemy na razie na ten. Także mam nadzieję, że nikt mi tu kamerki nie wyrwie z ręki.
Xôi cúc bánh giò.
Ale pies wpierdol. To trzeba im oddać. No nic. Idziemy dalej, muszę zobaczyć na pewno na mapie, czy jestem w dobrym miejscu. Czy nie wiem, gdzie tu patrzeć na nazwę ulicy, ale będę musiał włączyć nawigację. Także wrócę do was, jak już będę widział coś fajnego. Elo.
Nằm nghe sóng vỗ từng lớp xa, bọt tràn theo từng làn gió đưa. Một vầng trăng sáng với tình yêu chúng ta, vượt ngàn hải lý cũng không xa. Biển rộng đất trời chỉ có ta, thì dòng ngân hà mình cũng qua. Biển không biên giới như tình anh với em, hơn cả những vì sao đêm. Trăng nhô lên cao, trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, mắt em âu sầu là cả một trời thơ. Không gian im nghe nhịp đôi tim hẹn ước, mong sao tương lai đường trắng ta cùng bước. Giết tay dắt nhau mình lánh xa thế nhân, lánh xa ưu phiền đắng cay trần gian. Đời em sẽ đẹp vì có anh, ngày dài sẽ làm mình nhớ thêm. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Trăng nhô lên Trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, mắt em âu sầu là cả một trời thương. Không gian im nghe nhịp đôi tim hẹn ước, mong sao tương lai vầng trăng ta cùng bước. Siết tay dắt nhau mình lánh xa thế gian, lánh xa ưu phiền đắng cay trần gian. Đời em sẽ đẹp vì có anh, ngày dài sẽ làm mình nhớ thương. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng.
Dobra, wybrałem sobie taką knajpę. Okay, thank you. Czemu? Ponieważ jest tu sok z... sok z tego cukru trzcinowego. I słyszałem, że dużo właśnie podróżników to poleca, więc sobie wybrałem taki oto. I oto mam właśnie cukier taki. Dobra, powiem wam, że jestem na takim w sumie bazarku, gdzie można sobie zjeść, kupić rzeczy. Także mega fajnie to wszystko tu wygląda. Interes kwitnie, jak za naszych starych czasów. No, ja to już ledwo pamiętam, ale nasi rodzice bardzo dobrze. Zobaczcie te bananki, takie owoce, doriany. A ja sobie wziąłem sok z cukru trzcinowego, bo bardzo dużo ludzi, którzy podróżują, polecają. Fazowski chyba najbardziej się podniecał tym, więc trzeba spróbować i ocenimy. Oj. I kurde, miał rację Fazowski, także dzięki Faza za to, bo naprawdę smakuje niesamowicie. Gdzie ja mam iść teraz? Powiem wam, że jest tutaj gruby rozpierdol. Za mną jest ta duża właśnie tower cały, gdzie jest fabryka Heinekena i tam na którymś piętrze można pić sobie piwko właśnie w cenie. Ale nie wiem, czy dzisiaj tam iść, czy jutro. To jest pytanie. Dzisiaj mnie gardło boli. A, dobra, muszę iść coś zjeść na pewno, także tutaj widzicie trochę baru już jest. To ulica z barami. Także słabo to wygląda. Dobra, odezwę się, jak sobie piję soczek i pomyślę. Poszukam jakiegoś jedzenia i się do was odezwę. Dzień dobry wszystkim, jest około ósmej rano. Właśnie w sumie wstałem o szóstej dwadzieścia, zjadłem śniadanko i dzisiaj jedziemy na tunele Cu Chi. Eee, To są, w sumie potem wam powiem, jak już tam będę mniej więcej o tych tunelach, a teraz tylko chcę właśnie napomnieć, że to jest w końcu kraj po Indonezji, Tajlandii, gdzie jest ruch prawostronny, bo wszystkie te kraje poprzednie były lewostronne, także wracam do europejskiego stylu. Choć mi się wydaje jednak, że ruch lewostronny jest lepszy. Jest jakiś taki bardziej ogarnięty, tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie lepiej widać i lepiej to wszystko funkcjonuje. To nie jestem pierwszą osobą, która to mówi, bo już wiele osób mi właśnie mówiło, że też tak uważają. Dobra, no to jedziemy na tunele. To jest pierwsza atrakcja dzisiaj. Potem pójdziemy do Muzeum Wojny, ee, do Sky Toweru, tam Heineken Fabryk i skończymy gdzieś wieczorem. Może pójdziemy na tą miejsce, e, ulicę, gdzie są te wszystkie imprezy, to zobaczymy, jak to wygląda. I to będzie na tyle, a jutro idziemy na Mekong Tour, na wycieczkę. Także to jest po, po rzece. A teraz was żegnam, widzimy się na tunelach i tam wam powiem mniej więcej jakąś historyjkę. Co to są za tunele, ile mają kilometrów i takie tam. Do zobaczenia.
Một cái ra mở. Chị hỏi thằng lựa luôn, chị xuống tím trái thôi, xuống dưới nó khoan lội ra chứ bộ. Thằng lội nhất nhì ba chứ bộ. Cái người ta như có ba ba dễ nhiều đó.
Jak widzicie, tutaj robią z jajek, ze skórek po jajkach, skorupek, sorry.
This is the bomb.
Which country? U S. U S bomb. Yes. And here's some of the weapons. Yeah. And we got some picture. Uh, that's in the Cu Chi. Yeah, everyone see this. Yeah. Yeah, some gun there. You see we got four American bomb. Yeah, see that. The two helicopter the road area. So we have big one. This one, B fifty-two, is very heavy, two hundred fifty kilogram. Yeah, this is come from U S.
Jak widzicie, tu bomby rozwalone chyba.
Uh, gun. Yes. Then you got picture there, please. And here we got the rockets. And here what's that? This is a landmine. Which country? In Vietnam. Yeah. So here's a landmine for Vietnam. And here, Vietnam. Welcome to see about A K forty-seven. Come from Russia. Rockets. Some weapon here on the that you can see that the Soviet is a war. This is a landmine. The landmine is come from Vietnam. Yeah. Small one.
You want war? I'll give you war.
Photo, please.
Więc już jesteśmy oficjalnie w tunelach Cu Chi. To są tunele wykonane przez Wietkong, e, które miały właśnie dwieście kilometrów, ale zostało tylko sto dwadzieścia. Także wykorzystywali to, tam wszystko mieli, szpitale, e, kuchnię, spanie, wszystko co było potrzebne im do wojny. E, jak wiecie, ten Wietkong walczył na początku z Francuzami, bo Francuzi tu przez sto lat e, właśnie mieli swoją kolonię, tak, to była ich kolonia, więc mieli tu wszystkie budynki, nawet Notre Dame, którą zaraz e, potem zobaczycie, będę właśnie kręcił, jak już Ho Chi Minh będę zwiedzał. I co jeszcze? Potem zaczęli walczyć z Amerykanami i Australijczykami. I jak wiecie, Wietkong był e, komunistyczny, czyli Armia Północy z Hanoi, z przywódcą Ho Chi Minh, a to Przeciwko demokratycznej armii, e, którą wspierała właśnie Ameryka, ale Ameryka przegrała. Przez to, że po prostu walczyli w dżungli, a oni sprytem ich wykańczali. Nie chcieli walczyć na otwartej, e, na otwartym miejscu, gdzie Amerykanie mieli przewagę. Więc ich z zaskoczenia właśnie z tuneli, w dżungli, dlatego wygrali. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? E, no i też duży wpływ miało na to, że ciągnęła się ta wojna, straty były wielkie, bo chyba sto tysięcy ludzi zginęło w tej wojnie. A, no i ludność amerykańska po prostu wychodziła na ulicę i nie chciała tej wojny. Dlatego właśnie Amerykanie się wycofali i to była ich wielka porażka podczas zimnej wojny. Także nie mogą zaliczyć tego do najlepszych czasów w historii. Także będę pokazywał wam tunele. Tyle jeżeli chodzi o historię. Może coś tam jeszcze mi się przypomni, to będę gadał już podczas zwiedzania. Nara.
One number two. Uh, this is meaning when you go down tunnel, I cannot go with you. I recommend for shoulder. The lady, yeah, shoulder. Yeah, we got entrance tunnel. Welcome, and the one you can see. This is the original tunnel. And then we go for tourist tunnel later. Yeah, big boy. But it's so
Hello, bro.
Uh, mấy cô hỏi xuống đây. Training where the trap is work. So right now this is a bamboo. Oh my god. So we call that bamboo trap. Ah, anyone take photo, please? No try. <laughs> Okay. These are yeah, look only. We hand up there, and after you open the door, we close the door. You put the door quickly. This trap came down. Get hit here. Oh my God. Finish your life. So this may become the door trap. All right, we go next, please. Thank you. Okay, we see.
This is the shoe we have service army every day. Because during the war, Vietnamese soldier, we have, have a lot of big policy. So that's why we made the shoe here. Here the shoe. Alright? The shoe here. Oh my God, here always. Yes. Here. Ah, there's a shoe service for army. The guy his shoulder, he make it every day. Oh, baby shoe here. Okay. Okay. Right now we also know. Ah, yeah. Từ từ đi giới thiệu cái ông ơi. So right now my the tunnel here.
A moje kolana. To nie dla mnie takiej akcji.
Oh my God.
dwieście kilometrów w taki sposób niemożliwe.
It's this up. It's up. Are you going?
Oh fuck. Oh my legs. <laughs>
One.
O co tu chodzi? Jest parę wyjść. Co chwilę masz jakieś wyjście. Czyli tam co ileś tam, nie wiem co, dwieście, trzysta metrów są wyjścia z tuneli. I tu jest właśnie jedno wyjście, ja przed chwilą wyszłem drugim wyjściem. I tak idziesz cały czas i możesz wychodzić, że wiesz, tu stąd atakujesz, jak masz potrzebę. I stąd wybiegasz. Jak chcesz, no to z tamtej strony. Ale ogólnie jest mega ciężko, pomyślałem, on mówi trzy metry. Mówię tam kurde tak nisko, że się nie da iść, jak nie masz dobrych kolan, a ja mam słabe kolana. Teraz jak nie ćwiczę. Powiem wam, że te tunele są bardzo, bardzo niskie. Jak oni tam musieli chodzić z tym bronią, z tym wszystkim. Masakra, nie? Powiem wam, że okej, wojna jest straszna, żadna wojna nie powinna być. Ale jeszcze w takich warunkach mieć wojnę, gdzie na pewno jak czasem padał deszcz czy coś, to wlatywała im woda, błoto, wszystko, masakra.
Okay, okay, okay. Watch it, please.
To musiała być masakra.
Welcome kitchen. Ah, this is the kitchen in the war. It's amazing. <clears throat> So we have the kitchen here. This is uh, mm,
Tak wyglądała kuchnia w czasie wojny wietnamskiej. I co wy na to? A jak już byłeś najedzony, to znowu do dziupli. I w drogę. Trzeba walczyć. Tak więc kończymy naszą przygodę. Co jest ważne? Wszystko to, co widzieliśmy, to co jest na zewnątrz, czyli na powierzchni, to, to było pod ziemią. Tylko teraz oczywiście to pokazują u góry, żebyś nie musiał wchodzić pod ziemię, no bo, bo tam widzieliście, trzeba było się tak skradać, że naprawdę po pięciu do dziesięciu minutach już masz dosyć. I tak miałbyś zwiedzać trzy godziny, to byś nie dał rady. Tak jak oni tam żyli, no wiadomo, wchodzisz w te miejsca, też wentylacja słaba, nie każdy ma na przykład e, silne serce, żeby wytrzymać, ludzie starsi też za długo tak nie wytrzymają. Więc to wszystko jest na wierzchu, powierzchni. A kiedyś na powierzchni to była dżungla, ale że atakowali helikopterami, no to wszystko zostało zniszczone, dlatego że jest mało drzew i pozostałości dżungli już tu nie ma. Przez to, że helikoptery, bomby, wszystko. Także to, co widzieliście, to było pod ziemią, ale teraz jest u góry, żeby to ładniej pokazać. Przejścia tunelowe pod ziemią też będziecie widzieć. Tyle, no. Jest to fajne, fajna historia, zawsze można coś nowego zobaczyć, dowiedzieć się trochę o wojnie wietnamskiej, bo jednak u nas w Polsce się za dużo o tym nie mówi, nie uczymy się tego y, historii, y, naszej historii o wojnie wietnamskiej, jest naprawdę ciekawa. I szkoda, że jest mało filmów, mało wszystkiego o tym, bo warto by było zobaczyć. Tak czy siak. Nie jest to jakaś super atrakcja przez to, że dużo ludzi, ale warto zobaczenia, także polecam. Co bym chciałby wspomnieć jeszcze? Uważam, że przyjazd rano z grupą jest bezsensowny, bo trochę za dużo ludzi i jest wiele grup, nie tylko jedna. Ale chyba lepiej przyjechać sobie tu samemu, wziąć skuter, przyjechać i po prostu o godzinie popołudniowej, kiedy nie ma ludzi. I wtedy wszystko widzisz idealnie. Weź siądź nawet sobie dopłacić za tego przewodnika, ale niech jesteś sam z przewodnikiem, a nie w grupie. Ja się tego nauczyłem i chyba będę tak robił. No. A dobra, Mekong muszę z grupą, bo w sumie nie muszę, kurde. Zrąbałem, ale chuj z tym. Mekong to Mekong, będziesz płynął łódką, więc bez różnicy.